Witam Państwa bardzo serdecznie w ten mroźny poranek. Franciszek Josik, prezes Przedsiębiorstwa Gospodarki, Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Chciałbym Państwu dzisiaj przedstawić dwie istotne sprawy związane z zimowym utrzymaniem dróg na terenie miasta Zamościa. W ostatnim czasie pojawiły się niezrozumiałe informacje na mój temat i komentarze związane z moją wizytą na osiedlu Karolówka. Szanowni Państwo, utrzymuję kontakt ze wszystkimi radnymi, szczególnie tam, gdzie ktoś mówi, że jest niedobrze, staram się pojechać, zobaczyć. Tak również było we wtorek, dzień po sesji, gdzie pani radna Klimczuk powiedziała, że na jej osiedlu, szczególnie na jej ulicy, jest zaśnieżone. Oczywiście pani radna wiele powiedziała rzeczy nieprawdziwych na sesji, więc pojechałem sprawdzić, skonfrontować, jak u pani radnej jest na posesji. Ponieważ był komentarz, że miasto jest źle odśnieżone, więc pokazałem pani radnej, zrobiłem zdjęcie zza płotu, że nie ma odśnieżonej własnej posesji. Wysłałem to zdjęcie do pani radnej. Pani radna wieczorem napisała mi, że czy prezes chciałby jej pomóc w odśnieżaniu. Następnie napisała, zapraszam pana. Skorzystałem z tego zaproszenia i na drugi dzień wziąłem łopaty z domu i pojechałem i odśnieżyłem wjazd do garażu pani radnej. Zachowałem się jak dżentelmen. Tak mnie rodzice wychowali, że jeżeli nawet gdzieś jest zło, to mam to dobrem odpłacać i się godnie zachować. I to można by powiedzieć, że cała sprawa na tym się skończyła. Ale te komentarze, które się pojawiły, były na pewno obiektem niezrozumienia, dlatego że moim celem nie było ani ośmieszenie, ani pognębienie, ani najazd, tylko moim celem było pokazanie, że jestem dobrym człowiekiem. Potrafię być, mimo że zniosłem wiele krytyki na sesji, proszę zobaczyć, nie upubliczniłem tych zdjęć, nie upubliczniłem niczego na Facebookach, tylko w zaciszu, spokojnie to wykonałem. Szanowni Państwo, ja do pani Agnieszki Klimczuk mam dalej pytanie i oferuję. Jeżeli pani uważa, że niedokładnie odśnieżyłem, proszę przysłać SMS, pojadę jeszcze raz i dokończę to odśnieżenie. Jestem takim człowiekiem.
Jestem dżentelmenem. Natomiast na posesji, proszę Państwa, no przyjął mnie bardzo dobrze piesek, bo merdał ogonkiem. Natomiast później reakcja pani Klimczuk być może była niezrozumiała, bo nie było moim złym zamiarem, żeby kogoś ośmieszyć, ale pokazać również i pokazać, że nie można mówić, że źle, skoro ulice były przejezdne w mieście, skoro 27 października Rada Miasta przyjęła stanowisko, jeżeli chodzi o zimowe odśnieżanie. Proszę Państwa, tam zostały określone standardy odśnieżania i kolejność. I to, co było niezrozumiałe w mieście Zamościu, to było to, iż część mieszkańców, które mieszka na tak zwanym szóstym standardzie odśnieżania, czy tym ostatnim, również dotyczy to ulicy na osiedlu Karlówka, no myśleli, że zadzwonią i, proszę Państwa, i nagle przyjedziemy. Za mną jest wspaniała ekipa, która naprawdę nie szczędziła czasu, nie spała, no jeść musiała, która zrobiła wszystko, żeby drogi na terenie miasta były przejezdne. Nie było takiego czasu, żeby autobus MZK mógł nie wyjechać, żeby nie można było dojechać do pracy. Natomiast zdarzały się przypadki i nie mówię, że nie popełnialiśmy błędów i mamy wiele do poprawienia i nie chcę powiedzieć, że mamy idealnie i zrobimy to, dlatego że widzimy, co jest niedobrego. Jeżeli chodzi o tą zimę, zima nas nie zaskoczyła. Natomiast zaskoczyła nas reakcja byłego prezesa, który 12 stycznia rzucił papierami na biurko prezydenta i powiedział, że z dniem 13 rezygnuje. Na mnie, jako na prezesie PGK-u, gdzie jestem, pełnię rolę właściciela zakładu usług komunalnych, ciążył obowiązek wyznaczenia osoby do prezesa. Rada Nadzorcza powołała prezesa po to, że jest środek zimy. Firma musi działać. Nie możemy nie reagować na rodziny mieszkańców. I zapewniam Państwa, że nasza załoga zrobiła wszystko, co było możliwe. Natomiast nie ustrzegliśmy się błędów. Wierzymy, że w następną, jeżeli chodzi zimę, będzie znacznie lepiej. A co do dzisiejszej, to powiem tylko tyle. Pieniądze na ten rok, tą zimę już się skończyły. Zaciągamy już pożyczkę z kolejnej zimy. Wierzymy, że będzie łagodniejsza. Wysypaliśmy ponad 2,5 razy tyle soli, co w ubiegłym roku. Ale nie narzekamy. Dzieci cieszą się, że jest zima piękna. My dorośli, niektórzy nie pamiętają, że taka zima była 13 lat temu, a wcześniej jeszcze gorsze. Ale musimy się do tego przyzwyczaić.
Dziękuję Państwu za obecność. Jeszcze raz mówię, nie było moją intencją kogoś poniżyć. Zrobiłem to jako dżentelmen. Zrobiłem wszystko, nie ogłaszałem tego nigdzie. Uważałem, że zrobiłem to jako dobry człowiek, bo zostałem tak wychowany. Dziękuję Państwu. Jeżeli są pytania, proszę bardzo.
Panie prezesie, ja chciałem zapytać o odśnieżanie dróg takich osiedlowych, prawda? Bo wiemy, że tam ludzie troszeczkę narzekali, nawet do nas dzwonili, ale co się, myśmy pojechali tam z kamerą, okazało się, że na przykład na ulicach stoją samochody, no i sprzęt też nie może wjechać po prostu, do pewnego momentu odśnieżone jest, a dalej później no już co z tym robić?
Szanowni Państwo, a więc generalnie, tak jak powiedziałem, w mieście Zamościu obowiązuje drugi, czwarty, piąty i szósty stopień odśnieżania, jeżeli chodzi o standardy. W szósty stopień to są ulice osiedlowe. Mamy z nimi największe problemy, dlatego że z jednej strony mieszkańcy zostawiają samochody, my wjeżdżamy tam dużymi, chcielibyśmy, żeby było szybciej, wjeżdżamy dużymi pługami. Proszę Państwa, ale jest tak, ponosimy pełną odpowiedzialność, żeby nie zniszczyć samochodu, nie uszkodzić, stwarza nam to duże problemy. Proszę zobaczyć, jak wygląda pięknie Starówka. Jeżeli tu nic nie było, potrafiliśmy to odśnieżyć, wywieźć śnieg w ciągu 6 godzin. Teraz na ulicach Starówki męczymy się kilka dni, bo ze Strażą Miejską zamykamy kolejne uliczki i tylko tam, gdzie zamknięte, możemy wywieźć. Apelujemy do mieszkańców. I przyjdzie zima, przyjdzie śnieg, zabrać samochody, zrobimy to szybciej. Na przyszły rok chciałem powiedzieć, a może jeszcze w tym, jak będzie zima, chciałem poinformować, iż podjęliśmy decyzję, iż będziemy mieszkańców dzień wcześniej informować, że jedziemy odśnieżać. No nie zrobiliśmy tego w tym roku, ale wnioski z tego wyciągamy.
Panie prezesie, kiedy można będzie się spodziewać rozstrzygnięcia konkursu na nowego prezesa ZUK-u?
Mogę powiedzieć tak. Konkurs został rozstrzygnięty, został ogłoszony. Dzisiaj o 12 zamykamy spłynięcie ofert. Wyjeżdżając z przedsiębiorstwa mogę powiedzieć, że na stole leży 5 ofert już. Rada Nadzorcza zbiera się dzisiaj o godzinie 14, ale otworzy tylko oferty, przejrzy i zaprosi poszczególne osoby na rozmowę. Ja myślę, poproszę Radę, żeby nie później niż w ciągu tygodnia rozstrzygnęła konkurs.
Jak pan na dzisiaj ocenia odśnieżanie miasta?
Ja dzisiaj oceniam tak. Jeżeli chodzi o główne drogi, oceniam na dobrze. Jeżeli chodzi o osiedla, oceniam na dostatecznie i się tego nie wstydzę powiedzieć. Tak jak powiedziałem, my tam nie mogliśmy zrobić to, co moglibyśmy zrobić z uwagi na nieprzejezdność dróg.
A przystanki?
Jeżeli chodzi o przystanki, w latach ubiegłych, powiem tak, źle w tym roku przystąpiliśmy do odśnieżania przystanków. Robiliśmy to tak na początku, jak w ubiegłych latach, że zostały tylko metrowe przejścia zrobione. Podjęliśmy decyzję, ale już w drugiej części zimy, że odśnieżaliśmy przystanki, ale co to znaczy? Pojechała koparka z wywrotka, zabrała ziemię. Wyciągamy z tego wnioski. Obiecuję, że przy następnym ataku zimy, dzisiaj proszę nie oczekiwać, bo jest zamarznięte, będzie szczególnie lepiej. Ileśmy to robili, przyznajemy się. Ja chciałem tylko jeszcze jedno powiedzieć, proszę Państwa. Ja nadzoruję to spółkę. Ja nie jestem, ja tam nie pracuję, proszę Państwa, bo mam swoją spółkę bardzo dużą, ale teraz zaangażowałem się i wyciągamy wnioski po to, żeby te wszystkie mankamenty poprawić.
Panie prezesie, a pan prezydent ogłosił, no w zasadzie zapytał mieszkańców, co sądzą o możliwości urządzenia trasy biegowej narciarskiej. Czy pan coś o tym wie i czy to wasza robota byłaby, gdyby te trasy powstały, gdyby mieszkańcy chcieli? I czy to trudno i jak kosztownie?
Wiem coś na ten temat, bo podrzuciłem pomysł ten prezydentowi, obszedłem wkoło nasz zalew, jest dużo pięknego śniegu i uważam, że okolice zalewu i nie tylko powinny się wyratrakować, ale ratrakami do nart biegowych i zrobić trasy biegowe. Z jakiego względu? Ponieważ mamy lodowisko piękne, ale jeżeli chodzi o biegi narciarskie, to z jednej strony to jest tani sport, młodzieży nie stać na wyjazd, ponieważ zbliżają się ferie, uważam, że powinniśmy to zrobić. My oczywiście z racji tego, że mamy odpowiedni sprzęt, również zrobimy wszystko, żeby przygotować i przyczynić się do przygotowania tych tras.
Dziękujemy.
Dziękujemy.